Siemanko, siemanko, kochani, dziś będziemy robić nową, drugą płytę nową, więc zaczynajmy. E, Teraz muszę powiedzieć taki dźwięk. No. To zakładam słuchawki. Zakładam słuchaweczki. Zakładam was tutaj, dlatego że jest takie coś, że musiałam przewieźć łóżko, bo wybór jest w pokoju, w moim pokoju, a moja siostra zasnęła u mnie w pokoju, więc jest problem. Dobra, podłączamy. Trzy, cztery. Nie wiem, gdzie już się wybrać, powoli mam dość. Nie będę się słuchać twoich nut, więc łap mnie za rękę mocno tuż. Nie będę cię więcej dusić tu, więc łap mnie. To mnie tak szybko właśnie, nie? Więc łap mnie. Jeszcze raz. Więc łap mnie mocno. Tam gdzie twój głos, tam gdzie twój głos, tam gdzie tam, tam gdzie twój głos. Jest okropnie, nie trzymaj się tam moich planów. Chciałam, żeby było podłączamy słuchaweczki. Dobra, trzy. Tworzymy piosenkę z trzy to liczba nieparzysta. Trzy to liczba nieparzysta. Na matmie nie uczyli, że to samotność cyfra i nie bije się z wami sprawa oczywista. Lecz się nie nudzę już przyjemna przyszła. Teraz w sercu na koleżanka wyobrażam sobie bajkę, w którą ty stoisz tam, ja stoję tu i ciebie poznaję tu. Więc, więc chodź pomaluj mój świat, uciekniemy różową Teslą. Tego wieczoru wrywa mnie znamość. Serce Tagoru, a, pod moim superhero, hero, patrz moją superhero, hero, hero, wkładam mi na serce. Proszę mi super, ale pan powiedział, że muszę zmienić swoją inną piosenkę. Więc lecimy. Więc widzimy się, jak to wszystko zrobimy i będzie pokazywać wam zaraz. Dobra, zaczynajmy. Teraz bez słuchawek. Powoli mam dość, nigdy więcej. Popatrz na mój wzrok i się popłacz, nie będziesz trwać. Więc możesz się popłakać już teraz, więc powoli mam dość. Muszę być słuchawkami, bo źle zaśpiewałam. Mhm. Zwykle. To będę miała chociaż tą jedną słuchawkę i zaczynajmy. Cztery. Powoli mam dość, nigdy więcej. Popatrz na w takim razie mój wzrok. Spójrz oczy, dokładnie tak, tak, dokładnie tak. Dobra, mamy to. Mamy to. Ja sobie to zaśpiewam takim, wiesz, szybko, tak wiesz.
Więc popatrz na mój wzrok, odwróć się więc, nie patrz na mój wzrok, będziesz się bawić, nie bądź no, mogę się zabić, nie bądź mój wzrok, mogę się zabić. Więc popatrz na mój wzrok, tak jak łapię twój wzrok, mocno patrz na mój wzrok, mój wzrok, więc popatrz na mój wzrok, nie patrz już nigdy, nie patrz na tu, nie patrz we mnie, nie patrz na mnie, nie patrz na ciebie, i to patrz na ciebie, i żygam się z ciebie. Więc nie patrz tu, nigdy więcej, raperką jestem ja, raperką jest tu, raperką cały świat dzisiaj będzie się budził tu. I co będzie? Wejdzie, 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 dobra. To jeszcze raz, trzy, cztery. Pan kutwi malinowy. Smak y, wódki, okej. Smak whisky, whisky, wódki, whisky. Smak whisky malinowy. Patrz na wzrok, nie patrz nigdy. Możesz się patrzeć, jak, a ja nigdy nie będę patrzeć w wzrok, bo się żygam. Nigdy nie patrzę na moje oczy, bo się złapię na twoje oczy. Nie patrzcie na moje oczy, złapię się na twoje oczy, więc powoli mam dość twoich bzdut, twoich serców. I nie chcę złapać się już, więc to mogę przesłuchać? No dobra, trzy, cztery. Powoli mam dość, nigdy więcej. Popatrz na mój wzrok, gdy popatrz się. Cały czas popatrz się, więc nie patrz na mój wzrok, malinowy, okolice malinowy. Nie patrz na wzrok, zaliczamy, możecie pospać, ale nady. Zamawiam taksi, uciekam stąd. Może się bawić nie tylko on, więc bawi się ze mną. Bawi się ze mną, bawi się ze mną, więc teraz leci koral mojego brata. Widzimy się, jak on to śpiewa. Teraz czas na mnie. Trzy, cztery. Więc złap mnie za rękę i pobniemy tam, gdzie złapie cię świat. Nie mogę się pozbyć twoich barw. Więc złap mnie za rękę i pobiegniemy tam, gdzie złapie cię świat. Już nigdy nie będzie ty trzask. I teraz razem, dobra. Widzimy się, jak my bardzo zaśpiewamy razem i zaczynamy. Teraz ja, dwa. Więc popatrz na mój wzrok, nigdy nie więc. Nigdy więcej, więc patrz na mój wzrok, więc patrz na mój wzrok, więc patrz na mój wzrok. Więc mogę się oddalić ciebie, nie będę się oddalać na ciebie. Mogę się ziemię, mogę się ciebie, mogę ciebie ściągnąć na ziemię. Tam gdzie ty i ja. Będziesz wyjeżdżał daleko, a ja z tobą za tym moim murem, więc mogę się złapać twojego serca, tam gdzie daleko twojego serca. Tam gdzie daleko twojego serca. Ja. Tam gdzie daleko twojego serca. Ja, ja, ja.
Mamy już parę minut, a ja jeszcze, a jestem tak zmęczona, więc ciebie z drugim jestem tak zmęczona, że szok. Dobra, trzy, cztery. Teraz lecimy z moją drugą piosenką. Dobra, teraz mi się jeszcze trudno, dobra, to liczymy trzy, cztery. No tu zaliczamy, a po ta, bo zaliczymy. Może się tutaj, może może ona będzie postawiona, ona będzie zamówiona. Będzie mój dom, będzie się on, więc mogę się. Więc patrz mój wzrok, nie znam cię, ale trzymasz mnie, zapraszam na moją B M W. Nie wiem, coś powiedzieć, to w ogóle nie słychać, więc włączamy głośniej, dobra. Lecimy teraz. Teraz. Okej, dobra, cool. Zrobimy więcej świateł. No po prostu ja trzy, cztery. Powoli mam dość, nie więcej, popatrz na mój wzrok. Też ma taki wzrok, wzrok. I nie, nie bój się tego dość. Mogę więcej, razem uciekniemy stąd. Nie bój się więcej, bo nie złapię cię już malinowy. Możesz złapać malinowy, możesz wejść do maliny. Możesz do do nowy. Ale nie on, ona, lepiej się na mój dom. Lecimy, jak już będziemy mieli kawałek. Kumacie to, że ja mam to, po prostu ja za tu trzymam i to śpiewam do tego wieczoru, wyrwę mnie z domu. Więc lecimy. Niestety. Na razie zrobiłam kawałek, tak będę, więc... Dobra, bierzemy tam, żeby nie zasnąć. Po prostu no dobra. Trzy, cztery. Hej, wstań! Cztery na śniegu, kiedy ja to z moim bratem zrobiłam pierwsze, wtedy nie chciał uciec, ale serwa kazać potem na ludzie budzić się włosy jak posy, no i bardziej nie. Pip. Scho, miele, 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 oświadala, zakochana, nawet chociaż pod za muzyką, mam tele, za muzyką, no przecież wszyscy patrzą mi na ręce, napisałam kartę, jak na swój. Twoje bardzo odpisane moją ksywą, bo pisane, że tylko żeby pip. Chodzę do do pokoju, dzisiaj niesie ha, dzisiaj niesie się echo, gimą, przyjmę dechą. Mogą sobie poglądać na kontakt, to tam mnie kartonicy, mówię sama, przecież to to coś, a nie humor. To nigdy mi nie to masło, że to emocje, by trzymać się, piję, jestem jedyny, Niech będzie to, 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 bo komunikat, to, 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 chciałby wielu. Codziennie mam na sobie nowe tratu, ja już dzisiaj to będę takie chwili. To jest to, ja pokażę ci mój love, pokażę ci mój life, tak. Jak się ruszam, jak się bujam, wszyscy tak, pan biorą mnie za mula, wszyscy zgarła, to już brak, ale to tutaj, ale to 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 życie ma słopotę. Ej, będę słowo, wszyscy mówią, wszystko przecież problem, że mam mocną kciuki, ma, po co robię za? Sama ja. Usypię sama ja. Hej, wszystkie moje dupki to swag. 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 Zapiszę całą płytę. Teraz muszę robić takie dźwięki, że wiesz. Mm, Charlie. Szukam sobie rzeczy, które świat zapragnie. Bez taniej kontrowersji Ewa to nie ha. Dobra, mamy to, więc lecimy do studia zobaczyć, jaka jest piosenka. Nie pokażę oczywiście jej, bo będzie ona widzieć na wami teledysku. I będziemy się na koncert, jestem już stresowana. Mamy głośnik. Mamy głośnik i... Nie mogę się boję, że się przecież.
Power on. Bluetooth mode. Connected.
Jak zwykle. Pewnie się włączy, bo nie jest naładowany. Co ja go włączę? Dobra, podłączyliśmy, teraz szukamy mikrofonu. Jest taki mikrofon zgubił. No nie jest, gdzie, nie no gdzie? Dobra, znalazłam mikrofon i zaczynamy. Ale oczywiście, że tego nie będziecie szukać. Solo. Dobra, niestety nie zmieniłam krówki, ale śpiewamy. Woda księżycowa przepływa przez palce, a co gdyby nie spadł śnieg? A co powiedzieć i wszystko oddać? A co gdyby nie było cię? W moim sercu czuję burzę tylko.
Ej, to nie ja. Lenka, mogę śpiewać? Lena. Lena. Mm. Mm. Lenka, mam pytania, mogę śpiewać? Mogę śpiewać? Lena, mogę śpiewać? Lenka, mogę śpiewać? Mogę śpiewać? Tak? Mogę śpiewać? Czy nie? Dobra, to chwilę zaśnie, a wtedy ja zacznę śpiewać, okej? Jak będziesz, jak będziesz chciała, to jak będzie ci za głośno, to powiesz, co co zrobi? Zakryj się. Zakryję cię, żebyś nie słyszała. Dobra. Baila Ela. Cała sala tańczy tu to Macarena. Baila Ela. To widzimy się na teledysku. Pa! Widzimy się na koncercie. Miłego dnia i zalecam subskrypcji, dzwoneczku, dowiecie się wszystkiego. Pa!